Tak jak obiecałam, dzisiaj będzie relacja z testowania tego oto sprzętu. To jest Shinebot by iLife, jakaś wersja V czterysta lub V cztery tysiące. To zaraz na filmiku będzie powiedziane. Testerem był tutaj głównym Kolombo, który bardzo się zmęczył i teraz musi odpoczywać. Zapraszamy. Reakcja. Kolombo, mówisz, że coś tutaj jest porządnego, interesującego. O, samodzielne otwarcie pudełka. Czekamy, aż wyciągnie. No i wyciągnął, ale uwaga, uwaga. <laughs> Szczotki do mycia są bardzo ciekawe. Zobaczmy, co to za sprzęt. Shinebot by iLife. Co tu jest, Kolombo, jeszcze ciekawego? To jest najciekawsze. <laughs> Ej, oddawaj wałeczek. Bo... Dobra. Po. Hejo. Daj. Daj.
Właśnie tak.
Co możesz powiedzieć o tym sprzęcie? <laughs> Kolombo! Jeszcze nie, jeszcze nie włączamy.
On, ale on już wie, jak włączyć, nie? Po prostu... Y...
Kompaktowym. Wlewamy teraz wodę.
Ja używałem tego tylko raz, więc takie doświadczenie.
No, jesteś o ten raz do przodu przed nami.
First time, tak? <laughs>
Oryginalnie zapakowany.
Oryginalna folijka wskazuje, jakie stepy <laughs> musisz zrobić do sukcesu.
Nowiutki. Poczekaj. <laughs> Do sukcesu, poczekaj. Wygląda na to, że jesteśmy gotowi.
Nie weszło.
Chyba że Kolombo zje naszego tutaj testera.
O, weszło. Jest ok.
Jest ok. Kolombo, teraz dla ciebie tutaj zadanie. Włącz guziczek. Guzik można włączyć? Guzik.
Naciska.
Aha.
Naciska się.
No, racja. Mm, czyszczenie się rozpoczyna. Robot wyjechał. No nie wiem, co to. Kolombo, on ci chyba miskę będzie atakować.
Idź, idź, broń. On ma w... Ma jakieś czujniki i podobno e, wie, czy może przejść, czy nie.
Będziesz sobie tutaj leżał, tak? I z, z daleka obserwował, co ten robot tam robi.
A, ziew. No, szczotka była najfajniejsza z całego tego robota. No, teraz w sumie to już nie ma się czym interesować.
Ale można
Chyba, ponieważ padł pomysł sprawdzenia, co Kolombo zrobi jak smaczki, jak robot zacznie oferować smaczki, to bierzemy kilka i położymy na robocie. Jest zainteresowanie. I oto smaczki na robocie. Smaczki uciekają. Ale tu metodycznie trzeba się zająć.
najpierw tym, co jest.
No, jeden po, jeden po drugim.
Jest głodny.
Tu jeszcze jeden smaczek wędruje sobie po mieszkaniu. Uwaga, smaczek zbliża się do pyska. Tadam! Słodziaczek zmęczony testowaniem zasnął. E, bardzo krótkie podsumowanie sprzętu. E, mieszkanie wyczyszczone w porządku. Mm, chociaż ja bardziej oceniam to e, na odświeżenie niż na czyszczenie e, dużych plam. Dosyć głośne w działaniu, szczególnie ten, e, tak, ten, ten dźwięk przelewającej się wody był e, dziwny, jakby się coś rozlewało. Ciągle sprawdzałam, czy mnie sąsiad nie zalewa. E, no i też dosyć duży i wysoki, jak na coś, co powinno jeździć między em, krzesłami i podjeżdżać pod meble. Natomiast siedemset osiemset złotych, cena niewygórowana, warta spróbowania. Gdyby nie to, że e, wkrótce będę bezdomna, to na pewno bym zainwestowała. Dzięki, cześć!